Uwielbiam herbatę miętową. A wy uwielbiacie? Lubicie pić herbatę miętową? Mm, czekajcie, dajcie mi sekundę teraz. Lubię się rozkoszować. A później troszkę zaszaleć. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z G T A cztery. Wypiłem herbatę miętową i teraz mam chęć zaszaleć! Wow! I wyskoczyliśmy. O, to będzie krótki odcinek chyba. Wlecimy do wody? Wlecimy do wody? Nie. Uderzyliśmy w jakiś czerwony samochód. Nice, czterdzieści dziewięć, stand, jump. Okej, to może jakieś zadanie wykonamy. Z tego ostatnio co widziałem, mnie olewali, nie. Dzwoniłem do, do wszystkich, wszyscy mnie olewali. Zadzwonimy do e, Romana. Może Rom, Roma mnie nie oleje, da mi jakąś robotę.
Cousin, I'd like to help you out by taking a fare.
Of course, Niko. Come get the cab from the depot. You have to pick them up on Firefly Island. Take them to East Island City.
Okej, robota jest. E, jest zaznaczony G P S teraz. Jedziemy! Sru. Postaramy się tak szybko jechać, jak to w filmie Taxi. Kurde. <laughs> No może on w tym filmie w Taxi nie uderza tak te wszystkie lampy, hydranty, jak to ja robię. I zdecydowanie jeździł lepiej. Peugeotem czterysta siedem? Jeśli się nie mylę. Bardzo fajny film. Dawno już go nie oglądałem. Wow, kupę lat. Jo. Ale minąłem, a ten koleś co tutaj robił? Czy nakręcał? Znak, nakręcał chyba, tak. Oh yeah. No tak, musimy zabierać, znaczy zabrać Romana samochód. No to bierzemy Romana samochód i jedziemy. Jak zawsze brudny. Firefly Island. Oglądajcie ogólnie ten e, serial Firefly, który niestety został skancelowany. Nienawidzę tą telewizję, która skancelowała Firefly'a, ponieważ ten serial był naprawdę dobry. Co jest ciekawe, że często w innych serialach może się spotkać z tym, że aktorzy mówią: przywróćcie nam Firefly'a! Ale niestety, niestety, nie sądzę, żeby to kiedyś, e, żeby z powrotem zaczęli kręcić. Dobra, mamy tego klienta. Rzucił butelkę, już ma jeden minus. Jak będzie niemiły, to go przejadę na końcu.
Try to drive easy, I'm whacked.
East Island Side.
Fuck!
Okej, okej. Przeklina, poza tym.
Cuidado!
Jedź szybciej tym samochodem.
Get out of here, man!
Jakiś metalowiec. Szkoda, że na G P S nie pokazuje, ile metrów zostało do, do końca trasy.
Jeez, what is this?
Jedziemy, jedziemy. Chyba blisko jest, tak mi, tak mi się zdaje.
Hey, you freaking asshole!
Why can't people drive in this car?
Naprawdę, zachęcam was do obejrzenia Firefly'a. Jest to taki... E, kurde, jakby to powiedzieć, science fiction e, serial. Wszystko się dzieje oczywiście w kosmosie. E, oni podróżują samolotem, który się zwie właściwie Firefly.
Me!
Hey, asshole!
No może kogoś metalowiec, ale wydaje się okej. Zobaczymy, co mi powie na koniec trasy.
Mind the metal, man.
Właściwie teraz się pogubiłem, czy Firefly to była nazwa tego statku, czy Serenity była nazwa statku, czy Serenity była nazwa serialu. O kurde, bo czy to było... Bo wiem, że na końcu, że nie zakończyli serialu do końca i powstał film, to może film się nazywa Serenity. O kurde, bol.
Suppose I should say thanks, huh?
Koleś się wydawał ok. Zapiszemy stąd grę.
All right, man. I took care of that fare for you.
You are truly a Bellic. Thank you, cousin. Speak soon.
Dlaczego ten dupek zahamował? Jedziemy do... Właściwie zadzwonimy do Jacoba. Jacob. To jest dziwne, co chce zadzwonić, to koleś rozwala szybę w samochodzie, a ta laska tańczy do tego kolesia. Teraz wsiądzie mu do samochodu. Zabierasz prostytutkę do domu, koleś. Właściwie nie moje życie. Rób co chcesz. Ja troszkę ich na nastraszę.
Yeah, I'm busy. Call over.
No. Oczywiście skrzynka. Kogo my tu jeszcze mamy? Michelle na pewno nie za wcześnie. Dzwonimy do Vlada.
Hello, this is Vladimir's answer phone message. Be leaving a recording for me after the...
Fuck you, kuźwa. Wszyscy... Nikt nie chce odebrać, kuźwa mać. Jedziemy do Vlada bezpośrednio. Vlad, Vlad, Vlad. Nie lubię tego dupka, ale no niestety nie mam innego wyjścia. On mi załatwia roboty jakieś. Więc jedziemy. A kasa się przyda. What, what I want is dollar. Tak. Wow, ile samochodów, ile wraków. Zężycie, zężycie one trafią do Polski za jakiś czas. Nowiutkie funkiel. <laughs> Pocięte w kawałkach, albo, a właściwie może przerobione na żyletki. Ogólnie ciężko teraz kupić żyletki. O, będziemy mieli ten... A, myślałem, że tam prosto jadę, kuźwa. Teraz dopiero zobaczyłem na mapę, że muszę skręcić. Chciałem jechać tam do przodu, prosto. No trudno, może innym razem. Zielone, zielone, jedziemy. Było zielone dla mnie. What I want is dollar. Dollar for myself. Yo. Ty, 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 ty. A, a. Jest, jesteśmy na ulicy. Zbliżamy się do celu. I, i zahamowaliśmy. Dość szybko.
Запомни, если хочешь делать деньги, приходи работать на меня. Ah, yokel, there you are. Okay.
Jokel.
Come on, let's go for a walk, okay?
<laughs>
Right.
Okay, come on.
Let's go for a walk. Ciekawe, co za biznes ma.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, yokel ass is mine.
Excuse me.
What the fuck you mean, why?
Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Come on! Подвинься, старая ведьма! Come on, yokel!
Ale wkurwiający koleś.
What's wrong with you? You gonna jump me?
No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild! <laughs>
Yeah, I guess you're right. That's a pretty good point.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Hey, watch it, buddy.
Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this.
<laughs> Zaraz oberwiesz ten nos.
Come on! I'm walking here!
I zaraz będziesz naprawdę krwawił. <laughs>
Damn city, always trying to run you down, huh?
Jakiś ćpun?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Just a little change, man.
Uh, man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something! You're so fucking laid back! Moron! Come on!
Moron. Jest samochód? Co on tam bierze? Uff, to prochy jego.
Good.
We walked all the way over here so you could snort coke?
No, listen. Ah, that's better. Ah, that's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. <laughs>
Nice detail.
Yeah, listen, huh? Where were we?
I don't...
Niko jest w porządku, bo nie pali.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me.
Może pije troszkę, ale...
It's a silver blister, and it's parked in the projects by E I C subway station, okay?
Sure.
<laughs> Yeah.
You got keys?
Uh, no, yokel.
No... To jest problem.
I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
Are we gonna drive over there?
No! You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. <laughs> Have a little party.
A to jeden chuj.
<laughs>
Fine.
Wkurwiający koleś.
Have fun.
Dobra, mamy zakosić jakiś samochód.
Take care.
Mamy wziąć tre-, e, pociąg, train, żeby tam dojechać. Zobaczymy, czy będziemy brali ten pociąg. E, subway station, go to the subway. Gdzie jest? Aha, gdzieś tutaj jest blisko. Tylko kurwa, gdzie jest wejście? Z tej strony? Aha, okej, jest tu wejście. Station platform. Na platformę idziemy. Hmm. Chyba do góry. <laughs> To było głupie, totalnie głupie. Jej, jest platforma. Wait for the train. Ią, jedzie mój pociąg. Ej, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Ja chcę siedzieć z przodu. Oczywiście, e, kamery wszystko rejestrują. Okej, e, żeby szybko to przejechać, możemy wcisnąć Enter, skip, minąć. No ja zastosuję tą metodę. Silver Lista Compact. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Mamy zejście. Tutaj jest zejście, jest zejście. E, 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 e. Nie, nie. To było szybsze. <laughs> Teraz przydałby mi się jakiś dobry samochód. Kurde, dawaj, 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 koleś, koleś, koleś. Ten samochód, sam, samochód jest mój! U, policja, ale spoko, policja nie widziała. Miałem fuksa. Kolejna policja. Kurde, bo no nie mówcie, że to tak blisko jest. Aha. Widzę koleś, którzy się opiekują samochodem. Mam pomysł. Mam bardzo dobry pomysł. Rozjedziemy ich. O. Jeszcze wstajesz? Chyba już nie. Nie wstaję.
Don, you ain't styling on me.
Dobra, samochód jest mój. Nikt do mnie nie strzela. Okej, zaraz zabieramy samochód i jedziemy. Take Jimmy's car.
I have your new car, Vlad.
Uhu!
It's not pretty, though. Real dirty.
Dirty. I can't sell a dirty car. I know your cousins like them dirty. Maybe your whole yokel family drives around in a dirty car, but it's not the way over here. Fucking peasants don't do nothing right.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
Relax, man. You should lose your age. There is a car wash over on Saratoga Avenue. Just to take it over there and then to my lockup just off Mohawk. Did they give the car up easy?
He was reluctant. He's dead now.
<laughs>
Bastard. At least I got my money.
Oczywiście Vlad nie lubi brudnych samochodów. Śmiał się z Romana, że Roman... Kurde, przedtem prowadziło tu tutaj, nie? Śmiał się z Romana, że Roman lubi jeździć brudnymi samochodami. No to jedziemy samochód, zabieramy samochód na myjnię. Jedziemy go umyć. Zobaczymy, czy to będzie myjnia, czy to będzie e, warsztat, gdzie go przemalujemy. <laughs> No pewnie, pewnie jakiś to sposób jest umycie samochodu, przemalowanie go na inny, na inny kolor. Wow! Przypomina mi to z golfa dziadka. Jak pożycza, pożyczam od dziadka golfa. Jak chodziłem jeszcze do liceum. Wow. A nie, to jest prawdziwa. Czyli to znaczy, że nie wyklepią mi. Właściwie nie wygląda tak źle ten samochód. Nie. Roman, zamknij, zamknij okno. Bo będzie mokro. I teraz cały lakier porysają. Ciekawe, czy jak wezmę Romana samochód, ten brudny samochód, czy tak samo umyją go. Jestem cholera tego ciekaw. Okej, już. Już. No ileż można czekać, no ja pierdolę, jeszcze z przodu mi umyjcie. Jej, samochód jest czyściutki. Tylko nikt nie mówił, że ten samochód ma przyjechać cały. Ciekawe, co się stanie, jak go troszkę porozwalam. Hmm, koleś się teleportował. Troszkę go uszkodziliśmy. Czas na więcej. Oh yeah. Maska mi niepotrzebna. A po co mi?
Ej, Vlad! Przywiozę twój funkel samochód. Czyściutki. Czyściutki. Ciekawe, jak jeździ na wstecznym. Spróbujemy troszkę na wstecznym. O, o, kurde, rzuca, rzuca nim. O, ja pierdolę, rzuca niesamowicie. Zbyt ciężko, żeby prowadzić na wstecznym. Ją. Wow! Wow, wow! Minąłem policjanta, ale spoko, już nie, jestem, nie jesteśmy w parku. <laughs> Miałem fuksa. Okej, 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 jest garaż. Przestraszyliśmy jakichś dupków. Łe, jeszcze chciałem walnąć w ścianę, się nie udało, nie udało się. sto pięćdziesiąt funtów e, dolarów. Jestem ciekaw, ile Mendoza bym przywiózł samochód całkowicie nowy.
I put the car in your locker.
You're not as stupid as you look, yokel. Come back to see me at the bar soon.
Okej, okej, byliśmy, załatwiliśmy misję. Właściwie zerknijmy. Um, to Jacob. Może on ma teraz robotę dla mnie. I odbierze telefon.
Yeah, I'm busy. Come over.
Fuck you. Nie chcę dzwonić do Michelle, bo za prędko jest. Jedziemy z powrotem do Vlada. Czy może pobawimy się z policją? Musimy zamienić, zmienić samochód na jakiś lepszy.
I hope you got insurance.
Wow. Ją, ten samochód jest taki zły właściwie. Przyspieszenie jest fajne, takie. Jej. I już policja mnie nie goni. Policja mnie nie goni.
Hey, how you doing?
Yeah, okay. What about you, man? Nawet Vlad jest na ścianie.
Hey, Mickey.
What do you have?
Glass of water.
Glass of water.
Piwo. Budweiser.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
You got me.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to. This guy. Uh,
This guy.
Oh, yes. You guys had a little kiss.
Yeah, yeah.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I'm...
Teraz rozmawia ze swoją laską. What you are wearing right now.
Listen, I'll call you back, huh? Sorry.
Who was that?
Wszyscy mają takie same telefony?
There you are.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
<laughs> Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
Ale go podsumował.
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Because I want you to kill him.
What?
He's angered Mikhail, Mister Faustin. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from her mom. You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed.
And what if I say I don't want to be your hitman?
<laughs> Then Mister Faustin will be very angry with you. And your cousin.
Hmm. Okay.
I knew it.
O, ciężkie zadanie. Będziemy zabijać.
Once I put it in a simple way. Now, go wait for him by the car depot.
Będziemy zabijać, tak? Jakbyśmy już tego prędzej nie robili.
Hey, gorgeous. Yeah, where were we? Okay, now listen. Let's talk about
Jedziemy zabić tylko kolesia. Bo przez niego możemy mieć tarapaty. Once, e, garaż Romana. Ten jest fajny samochód, ale weźmiemy teraz ten. Jej, się wozimy. Jedziemy do Ra Romana, garażu. Właściwie, gdzie jest moja stacja? Kurwo, kurwo, kurwo.
To chyba jest napisane. Dla miłości i sensu mojego życia, czyli dla kochanego mister Awatara, serdeczne życzenia wysyła Marek.
O!
That prick Vlad making me kill this guy.
Kurde, właściwie mogę zmienić samochód.
Man!
Fuck, to jest za wolny samochód, żeby go gonić. Ja pierdolę, mogę jednak zmienić samochód.
I wasn't sure about killing you when Vlad asked. Now I'm coming around to the idea.
Fuck. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Szukam jakiegoś samochodu lepszego. Kuźwa, coś szczerze, będę musiał wykonać jeszcze raz zadanie. Od nowa. Bo tą furą go nie dogonię nigdy.
Shit, you are starting to annoy me.
Jedzie przy środek koleś. Wow, wow. Wow, on skręcił. Skręcił, skręcił, skręcił. Nie, ja go nigdy nie dogonię tym samochodem.
Slow the fuck Up, asshole!
Kurde, i żadnego fajnego samochodu nie ma, który by mógł zakosić.
My mistake.
Fuck. Jebany koleś. Jest tam.
Vlad ain't nobody! You going to see that!
Wchodzimy do góry po schodach, w schodach, kuźwa, drabinie.
I thought everyone in this country was fat and slow.
F. Próbowałem wszystkie inne klawisze, ale oczywiście F musiało być.
You trying to rob my cousin?
Vlad's a bum. He set me up.
Weźmiemy jakąś broń, wyciągniemy, bo przed chwilką nie miałem żadnej broni, a chciałem strzelać.
Vlad don't like you no more, man.
There's nothing in this town. Don't do this for him.
You're fast one, aren't you?
Gdzie uciekasz, baranie? Twardy koleś, co nie? Po tylu strzałach to już każdy normalny człowiek by leżał. Wow, ale skok wykonał. No co? Biegniemy za nim? Tak samo skoczymy. Ale bym wolał skoczyć do basenu. Oje, i tak do basenu. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Musimy go dopaść. O! Czyżby spadł? Jej! Dopadłem go! Teraz już nie będzie mnie, mnie nękał, a zwłaszcza Romana. Dla zadanie wykonane.
Ivan is dead. He came to a sticky end.
Hey, you and your cousin's girlfriend should get together. She likes sticky finish as well.
Fuck you! Say that to my face and I will break you!
Kurwa ma, co to za ludzie są?
Let's go, friend.
Czyżby jacyś kumple tamtego kolesia? Watch my back! Za późno. Już koniec? Taki twardy byłeś? Fuck. I policja mnie goni teraz. Masz coś tu dla mnie? Ogólnie jak mam z tego zejść? Aha, aha, to jest pytanie. Zobaczymy tam to z tamtej strony. Ja pierdolę. Tu coś jest. O, fuck, już po mnie. <laughs> Chciałem skoczyć w lewo, ale się nie udało. Ale spoko, spoko. Policja mnie nie złapała, a ja wychodzę świeżutki ze szpitala. Czas na herbatę.